Czy ty mnie kochasz? Zatańcz ze mną, bo ja cię kocham. Temperatura, jesteś taka piękna, no i się bujasz. Przecież kocham tylko ciebie, nad mi zależy. Nikt mnie ciebie nie zabierze, mamy nowy le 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 label. Kochanie, zatańcz, bo tańczysz dla mnie właśnie, ej. Właśnie zatańcz, kocham właśnie ciebie, ej. Nie wiem, jak to się właśnie stało. Założyłem nowy label, nową rodzinę, rodzina, rodzina ma znaczenie. pięć jeden dwa jest dobro rozjebane, już ze mnie ten label nie istnieje. Nie wiem, co się właśnie tutaj dzieje. Robię nową muzykę, ej. Dominoki to jest kurwa ze mną, Gabix jest ze mną, ej. Yellow jest ze mną, ej. Za to lubię go bardzo. Mój brat boski, jesteśmy kurwa razem, rozdupcamy na scenie. Temperatura, moja Gabix tańczy właśnie tylko dla mnie. Całuję ją, bo ją bardzo kocham i chcę być właśnie tylko, tylko, tylko z nią. T, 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 temperatura. Ty właśnie tańczysz, ty tańczysz tylko dla mnie, ej, ty tylko tańczysz, bo właśnie kocham tylko ciebie, na tobie mi bardzo zależy. Jebać pięć jeden dwa, przepraszam, że tak twardo, trzeba lecieć z kurwami, a jesteś piękna i kocham tylko ciebie. I Gabix, jesteś moja, bo kocham tylko ciebie, tylko chcę być właśnie tylko z tobą, proszę zatańcz. Zatańcz dla, dla, dla mnie, jakby nie było jutra. Chociaż nie wiem, co się wydarzy, ale to temperatura, bujamy my się. Yellow zrobił bita z boskim i ze mną właśnie, co się tutaj dzieje. Jebać Matiego, bo to głupia kurwa, waży pół tony jako zabówka i chuj ci w dupę. Za to co twój dziadek powiedział do mnie, będzie wisiał kurwa jajami. Kurwa pod kosiarką się dzieje, co się dzieje, przecież kocham tylko Gabix i chcę być tylko z nią. Temperatura, rozpędzam się Dodge'em, co się tutaj dzieje, wsiadam Dodge'a, patrzą na nas, oni się patrzą, patrzą tylko na nas, oni się patrzą. Temperatura, Gabix kocha tylko mnie i mają kocham. Co się dzieje, nie mogę ci powiedzieć ziom. Wsiadam do Mercedesa, zapierdalam autostradą. Oj, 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 oj. pięć jeden dwa rozjebane, nie stanie nam na drodze. Nie mają pełnego, całego kurwa składu. I teraz są słabi i będą kurwa słabi. Jebać Matiego, bo to jest głupia kurwa. Oj, oj, nowy label, za moje zdrowie. Piję tą setę, co się dzieje, co się dzieje. Black i Yellow stworzyli label, o. Temperatura, ziomeczki, okej.